Zrób to, jeśli umrze, stracimy Piotra. Już go straciliście. Nie. S, H, R, A, C, K. Co mu zrobiłeś? Gdzie on jest? S, N, I, K, T. Odpowiadaj. Zrób to, Logan. Zabij mnie. To nie jest miejsce dla mnie. Odpowiadaj. Być może znalazłem się w niewłaściwym miejscu, ale za to C O L O S S U S jest dokładnie tam, gdzie powinien być. Jest dokładnie tam, gdzie chciałem, żeby był. To prawda. Gdzie on był? Dokładnie tam, gdzie zapowiedziano. A teraz cisza. Budzi się. No i skończyłam książkę, a teraz... A, czekajcie, jeszcze nie. Tu jeszcze jest dy, dwa dymki. Sorry, pomy- wprowadziłam was w błąd. Ale to już na następnej stronie. Będziemy to czytać na następnym odcinku. Sorry, że was wprowadziłam w błąd. Pomyłka się nam nadarzyła na koniec.